Witam na kanale Wolność w Jezusie. Dzisiejszy wers, pierwszy list Pawła do Koryntian, rozdział drugi, wers piąty. Aby wiara wasza nie opierała się na mądrości ludzkiej, lecz na mocy Bożej. Paweł pokładał całą ufność w mocy Boga żywego i prawdziwego. Wiedział, że tylko prawda Boża, moc krzyża i co Jezus uczynił dla świata ma moc zbawić ludzi. Napominał i nawoływał w prostocie mowy. Naszą uwagę chce pochłaniać tyle różnych rzeczy, ale cichy czas z Bogiem, zanurzenie się w Jego Słowie, wyciszenie umysłu i duszy, skupienie się na prawdzie może nam pokazać, że moc Boga jest czymś tak wspaniałym, że nasz ludzki umysł nie jest w stanie tego często pojąć. Jego prowadzenie, komfort, miłość, łaska i miłosierdzie, żadna mądrość ludzka temu nie dorówna. Aby wiara wasza nie opierała się na mądrości ludzkiej, lecz na mocy Bożej. Błogosławionego dnia.